Cześć wszystkim! O czym myślicie, kiedy słyszycie określenie dzika kobieta? Zadałam takie pytanie na Instagramie i część osób odpowiedziała tak, jak się spodziewałam, czyli że dzika kobieta to taka zaniedbana, jakaś baba, wredna baba z pajęczynami we włosach, no generalnie coś takiego negatywnego. Ale większość odpowiedzi jednak była po prostu piękna. I myślę, że to dlatego, że jakimś cudem zbieram tutaj naprawdę niesamowitą społeczność wrażliwych dusz. Pisałyście mi, że dzika kobieta to taka żyjąca w harmonii z naturą, kobieta silna, wiedząca czego chce, wolna, taka, która pachnie leśnym wiatrem. Uważam, że te słowa są wspaniałym wstępem do dzisiejszego filmu. Czytam właśnie książkę Biegnąca z wilkami i pierwszy raz natrafiłam na nią, kiedy czytałam książkę Czuła przewodniczka, w której są przytaczane fragmenty Biegnącej. Obie te książki bardzo, bardzo mocno polecam wszystkim dziewczynom i kobietom, które chcą się rozwijać, chcą żyć w zgodzie z samą sobą, które po prostu chcą być takimi dzikimi kobietami. Skupmy się dzisiaj na Biegnącej z wilkami. O czym jest ta książka? Jest to zbiór ludowych opowieści, które są bardzo, bardzo wnikliwie analizowane przez autorkę. Jest tam wiele różnych interpretacji, więc to jest trochę tak, jakbyśmy studiowali jakieś legendy i uważam, że to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. Ale żeby tak nie bazować na samych ogólnikach, to przytoczę Wam skróconą wersję jednej z opowieści, które się pojawiają w tej książce. Skróconą, bo jeżeli chcecie ją poznać w całości, no to albo przeczytajcie książkę, albo możecie przesłuchać podcast Poczytaj mi Ruda. Póki co to jest moja ulubiona opowieść. Chociaż powiem szczerze, że wszystkie, na które trafiam w tej książce, przemawiają do mnie i trochę tak jakby otwierały jakąś komnatę w mojej duszy, o której istnieniu wcześniej nie miałam pojęcia. Sinobrody. Trzy siostry są adorowane przez mężczyznę, który przeraża je swoim wyglądem. Najmłodsza zaczyna ignorować jego straszny wygląd i granatową brodę i zaczyna dostrzegać jego dobrą stronę. W końcu zgadza się zostać jego żoną. Zamieszkują razem w zamku i żyją szczęśliwie. Pewnego razu Sinobrody wyjeżdża i zostawia żonie pęk kluczy. Daje jej pełną swobodę w zamku, ale zabrania jednej rzeczy – używania jednego kluczyka.
Czytając to pomyślałam sobie, aha, to oznacza, że na bank ona użyje tego klucza, będzie nieposłuszna i z tego powodu będzie jakaś wielka tragedia, nie wiem, zamek spłonie, no będzie na pewno jakaś masakra. A potem zatrzymałam się i uświadomiłam sobie, że większość jakichś tam baśni, takich historii toczy się właśnie w taki sposób, bo w tych baśniach próbują nauczyć nas, kobiety, że musimy być zawsze posłuszne, że nie możemy zadawać pytań, tylko musimy się ślepo słuchać tego, co nam mówią, a jak się przeciwstawimy, jeżeli zrobimy coś innego, no to będzie wielka tragedia. Myślę, że warto o tym pomyśleć. Wróćmy do historii. Najmłodszą siostrę odwiedzają dwie pozostałe siostry i namawiają ją do znalezienia komnaty, którą otwiera zakazany kluczyk. W końcu udaje im się taką komnatę odnaleźć i kiedy ją otwierają, okazuje się, że w środku jest krwawa miazga i mnóstwo kości. To ciała wszystkich poprzednich żon Sinobrodego. Najmłodsza siostra zamyka komnatę i próbuje udawać, że o niczym nie wie. Ale od tej pory z kluczyka zaczyna nieprzerwanie kapać krew i nie da się tego ukryć, bo wszystko przesiąka tą krwią. Sinobrody wraca do zamku i szybko odkrywa prawdę. Chce ukarać żonę i ją zabić, ale ona sprytnie kupuje sobie trochę czasu w sam raz na to, by z odsieczą zdążyli przybyć jej bracia. Zabijają Sinobrodego, a kluczyk przestaje krwawić. Najmłodsza siostra uratowana. Koniec. Naprawdę polecam przesłuchanie całej wersji, bo tracicie tyle smaczków, że... No ale nie chciałam, żeby ten odcinek trwał, nie wiem, 30 minut, dlatego jest skrócona wersja. I teraz najlepsza część interpretacji autorki książki to, że wszystkie te postacie w tej historii to jest jedna osoba, czyli że są one symbolami pewnych aspektów kobiety, jakiejś jednej kobiety. I to jest takie super, bo z marszu odrywa cię to od interpretowania tego w taki bezpośredni sposób. U, tutaj facet zły, tutaj dziewczyna, coś tam, bla, bla. I zaczynasz myśleć o tej historii w zupełnie inny sposób. Dwie najstarsze siostry to jest intuicja, która od samego początku podpowiada, że coś z tym Sinobrodym jest nie tak i że trzeba dążyć do poznania prawdy. Najmłodsza siostra to naiwność i młodość, która wierzy, że w każdym jest dobro i trzeba go szukać. Bracia to waleczność i siła, która jest w stanie przeciwstawić się każdemu złu. A Sinobrody to mroczna część naszej własnej duszy, która ma taką destrukcyjną moc i sprawia, że podejmujemy niewłaściwe, zgubne dla nas decyzje. Nasza wrodzona naiwność, z którą zjawiamy się na tym świecie, Każe nam wierzyć w dobro i ignorować jakieś znaki, że coś może być nie tak. Każe nam ignorować mrok. Kiedy jednak prawda wychodzi na jaw, to nie da się jej zignorować, nie da się jej zamknąć i o niej zapomnieć, ponieważ ona zawsze da o sobie znać. Będzie ciągle gdzieś wypływać, będzie nas trawić od środka i barwić wszystko. Raz poznana straszna prawda nie chce być stłumiona, ponieważ są w niej nauki, z których powinnyśmy czerpać mądrość, które powinny nam pomagać w budowaniu intuicji i po prostu potem pomagać w przyszłości. Któregoś razu możemy się dowiedzieć o sobie czegoś, co będzie dla nas trudne, co będzie przykre, może nieakceptowalne, ale nie możemy tego ukrywać i strząsać z siebie, bo to zawsze wróci. To będzie właśnie jak ten kluczyk, który cały czas krwawi i nie przestanie krwawić, dopóki nie zmierzymy się z tym problemem i go nie pokonamy. To są w skrócie wnioski wysnute przez autorkę książki i troszkę przemieszane z moimi własnymi. Czytałam różne opinie na temat książki Biegnąca z wilkami i część z nich jest spójna z moimi, bo ludzie piszą, że jej treść jest rozwijająca, otwiera oczy, jest wzbogacająca. A część opinii była taka, że książka jest potwornie nudna i strasznie ciężko jest przez nią przebrnąć. Moja teoria jest taka, że trzeba po prostu być gotowym na tę książkę i być otwartym na jej postulaty. I jak mówię, że trzeba być gotowym, to nie znaczy, że o, ci, którzy są niegotowi, to w ogóle B i nieładnie, bo każdy ma prawo do swoich własnych przekonań i nie wszyscy musimy podążać tą samą ścieżką rozwoju. Każdy może mieć inną. Jeśli treść tej książki do ciebie nie przemawia, to może po prostu oznacza, że nie masz w sobie tych konkretnych enzymów, które by pomogły przetworzyć tą treść.
Ale może masz jakieś inne enzymy i to jest jak najbardziej w porządku. Halo, proszę nie dziumgać piłką, bo nie mogę nagrywać. Słyszysz? Słyszysz? Hej, hej, hej. Według mnie ta książka pomaga odnaleźć w sobie pierwotną siłę, delikatność i zgodność z naturą, wolność, tak jak pisałyście mi w komentarzach na Instagramie. Pomaga budować w sobie na nowo niezłomność i niepokorność, takie przekonanie, że jestem wystarczająca i że ja sobie poradzę i że jestem silna. Mam wrażenie, że takich rzeczy, części z tych rzeczy uczy się chłopców, ale dziewczynkom się na to nie pozwala. A przynajmniej tak było w czasie, kiedy ja dorastałam i mnie uczono funkcjonowania w społeczeństwie. Może teraz jest inaczej? Nie wiem. Mam nadzieję, że jest inaczej. Mam nadzieję, że jak najwięcej z nas będzie wyciągać nauki ze swoich doświadczeń i będzie ufać swojej intuicji, że będziemy iść za rękę z prawdą, wolne i samodzielne. Może to brzmi tak górnolotnie, bo <laughs> myślę sobie, że wszystkie słowa jakieś takie, które podpompowują człowieka i dodają mu energii, można też postrzegać jako jakieś takie w ogóle pierdoloty, w ogóle co ty gadasz. Ale jeżeli nie będziemy cyniczne i faktycznie spojrzymy na takie słowa z przekonaniem, że tak, jeżeli ja to wcielę w życie, to może faktycznie to moje życie stanie się lepsze. Trzeba to zgłębić. Warto się nad tym zastanowić. Warto spróbować być dziką kobietą. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za Waszą uwagę. Trzymajcie się i widzimy się następnym razem. Pa, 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 pa!
Łopu, łopu.
Pam, tara, tara, tam. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam.
Łobo-lobo-down.
Pam, para, para, pam. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam.
Robo-da-ba-dow.